Chcę, był pierwszy raz, pierwszy raz, a ja nie taki młody, pierwszy raz, kiedy ja baczył, że u mnie w kraju, u mnie w Polsce jest tak dużo ruskich agentów. Na prawdę, na prawdę, wieczora. Dobranoc, Ukraino jeszcze raz. Jaka z chota, Polski. Jakaś Harna wyżywanka u was. Uh, tak, ja z Polski. Ja, ja nigdy nie był w Ukrainie. Z jakiego miasta? Kraków w Krakowie. A rodom z Witkie? rodom z Polski. No z miasta, jako. I na na moją думку, to miejsce zwane Ostrowiec Świętokrzyski. Świętokrzyski? Ja знаю, co w Wasz. w Warszawie. Świętokrzyski, ja знаю, Świętokrzyski nie, gdzie to było syn. Taką, oblast. Tak, To niedaleko, niedaleko. Тільки я не живу там від багато років, я живу в Кракові з моєю дружиною. коли, коли Я був молодий, я закохався в дівчині з Краківа, я приїхав. Давайте, там... давайте я... спробуємо. Ви будете говорити польською, я українською. А чи ви є стрімер? Я стрімер, так. Я розумію скільки, польську мову. Скільки, скільки людей у тебе на стрімі? Три тисячі. Почекайте секундку, не хочеш кого не проще. Не можеш, вибачте, давайте, якщо ви хочете, давайте спробуємо. Тільки ти знаєш, я ja вчу українську мову, і рік тому я не знав української мови, я не знаю. Мені просто цікаво, от я ah. росіян, росіянам завжди кажу, що ми слов'яни, можемо один одного зрозуміти. Я розумію поляків, поляки розуміють мене. Може, не все, але там Чехи, так само Словаки, тільки росіяни не хочуть розуміти чужі мови. Ugrofińskie, a nie słowiańskie, ale to jest inna sprawa. Da. Ale nie ty dziś najesz, otrzym, otrzymujesz, stylki za co ty płatisz. Ty musisz napisać ty jak zwarty twój stream, żeby ja był, mógł zobaczyć się, jak się dozwolite. Andrzej. Pisze po naszej rozmowie, ja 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 zobaczyłem. Ja Zapisać, Andrii Popek. Andrii Popek. I... zaraz zajty, może to dać, żeby nie zabłudy. ja zaraz zobaczę na Turkmen Odeski, u nich stream, ale jak do ciebie, to nie problem. Dajcie, dajcie mi i jak już okay. no, i, i już ja już może, może z tobą, z tobą spilkować. Ja, jeszcze raz wybaczcie za moją mowę, bo ona nie duże charna, ja znaję ukraińską mowę, ale polska mowa dużo tak. kraszcia. Dawajte. Так, e, давайте я скажу, попробуємо, ви будете говорити польською, я українською, і будемо пробувати розуміти один одного. Звичайно, звичайно, так. очевидно, ясно. Так. так, о чим зі мною, Андрій порозмовляти? Так, я, я, я хотів би поспілкуватись. От мені здається, людям було би цікаво, як у вас е, люди сприймають, що, наприклад, польські фермери блокували зерно з України. To było pierwsze pytanie, które przyszło mi do głowy, kiedy zapytałem Ciebie, o czym chcesz rozmawiać. Tak sobie pomyślałem, że Andrzej będzie chciał pytać o blokady na granicach, będzie chciał, Andrzej, pytać o ziarno na ziemi i o polskich farmerów czy polskich rolników. Dobrze, odpowiem Ci. Jako Polak, a jestem Polakiem, Doskonale rozumiem ludzi, którzy protestują przeciwko ograniczeniom narzucanym przez Unię Europejską. Doskonale rozumiem. Każdy człowiek, każda osoba, każdy człowiek musi za coś żyć musi pracować, pracować, czy pracować na ziemi, czy pracować na roli, żeby zarabiać pieniądze. Żeby zarobić pieniądze na utrzymanie siebie, swojej rodziny, swoich dzieci, tak? swojego domu. I to normalne. Jeżeli w Polsce jest inne ziarno spoza Unii Europejskiej, które jest tańsze, nieważne czy z Ukrainy, czy z innych krajów, czy z Białorusi, czy z Rosji, no Białoruś i Rosja są krajami, z których nie chcemy importować, to, to zaburza nasz, naszą sytuację gospodarczą na rynku rolnym. I to jest problemem. Dlatego, skracając do rzeczy, Polscy farmerzy nie protestowali, przynajmniej ci, którzy są większością, tak? Nie protestowali przeciwko Ukrainie, nie lubimy Ukrainy. Wcale nie. Protestowali przeciwko tym nakazom Zielonego Ładu z Unii Europejskiej, które są dla nich niekorzystne. Ale jeżeli chodzi o ziarno na ziemi, bo to było coś, co każdy Ukraińiec widział, to dla mnie to było straszne. Dla mnie jako Polaka bo to był tylko symbol tego ziarna nie było dużo tego ziarna Andrii nie było na ziemi dużo ale było wystarczająco dużo żeby widział to każdy człowiek w Ukrainie każdy człowiek w kraju w którym był holodomor każdy człowiek w twoim kraju gdzie ziarno jest święte jest sakralne tak i każdy człowiek z Ukrainy będzie zdenerwowany kiedy będzie widział takie obrazki takie zdjęcia takie filmy z granicy ja zastanawiałem się, ja myślałem, co o nas będą myśleli Ukraińcy. Jak Ukraińcy będą na nas patrzeć, na, nas, na mnie, na nas Polaków. I kiedy ja byłem w czatruletce, kiedy ja byłem kilka miesięcy temu tutaj, kiedy ja rozmawiałem, faktycznie bardzo wiele ludzi z Ukrainy, którzy widzieli, że jestem z Polski, mówili: Ty, Ty, Polek? A idy, Ty na. Znajesz, znajesz D, tak? I co normalne, pamiętaj, za, wybacz, że kilka słów o jak się To był pierwszy raz, pierwszy raz, a ja nie taki młody, pierwszy raz, kiedy ja baczył, że u mnie w Ukrainie, u mnie w Polsce jest tak dużo ruskich agentów. Na naprawdę na I nawet ty, na, na moją dumku na pewno baczył na foto, foto farmera z maszyną farmerską, z traktorem, tak? i Z tego. Gasłem, skąd? I banner tam banner, każda ludyna możemy napisać banner, ale ty patrzysz u niego było takoż ruski prapor serpentem olotem. ej ej zawsze. dla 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 fotografii. To było tylko na dwie chwile. Na, naprawdę u niego to było na dwie chwile. Dziękuję wam. Foto, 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 a idzie tam, tak i foto cały cel, świat, widz baćesz na to. A na sprawdzi Rosja, na sprawdzi Rosja, jaka patrzyła takoż na wasze zak, wasze zakliki w Doniecku, tak w Donbasie, w Donbasie, 10 roki w tomu, że takie same. I kiedy ja baćczył na set dla mnie był pierwszy raz, kiedy ja zrozumie że nie je tak, rozumiesz? Takoż dla nas, dla Polaków zerno na kordonach, zerno na ziemi, było coś, co było straszne dla wszystkiego tego, co my todi zrobiliśmy. Bo na prawdę, ja wiem, co my zrobiliśmy. Ja dużo wiem. Ja nie byłem fanatą moich ludzi. Wtedy, kiedy wielokrotna wojna poczęła się. I ja widziałem, co ludzie z Polski robili. А я був перший волонтер води на вокзалі у мене, в, у мене в місті. Це велике місто в Польщі. Перший волонтер води від другого дня, першого дня, ми купили. Я не, ми не знали, що робити, так? І ми купили термоси, то, то, таке для теплої води або їжі на, на кордони за кордони, щоб висилати тепле, тепле на, до, пі, до пічча, так? До пічі. люди, які чекали на, на, на зим на, на холоді там. А, а наступного дня. Коли не було ще людей з кордонів, коли вони ще не приїхали на вокзал, я був там я сказав: привіт, мене звати Ярек. Мене звати Ярек. Я не знаю української мови. Два роки тому для мене було важко зрозуміти, чи це, що я чую, що я слышу на вулиці, так? Багато українців тут було. І, чи це українська мова, чи це русський язик? Я не знав різниць. Ти сказав, Андрій, ти кажеш іншим. pro różnicach, tak dla mnie dla Polaka co ciekawe dla tego może co było duże ważko duże ciężko duże składno rozumite a a początku poznałam sztąpki kiedy ja był w wodzie i na szczęście w mojej maszynce większe 1100 ludzi z Ukrainy było do bezpiecznych miejsc jak i przyjechali tu ty znajesz a potem by był naczelnik naczelnik tak wodili Ukraińców, w Polaków Wasza, wasza kraina stała dla mnie bardzo ważliwa, no sprawdzi. I nawet zaraz, zaraz, teraz, kiedy my rozmawiajemy, ja na czatrulecji na pół godziny kilka żeby praktykować, a może nie tyle praktykować, bo ja nie znam ukraińskiego, ja mówię dużej harno, duże dobre, ale żeby na buty są rom jazliwym, tylko rozmawiajemy. Nawet jeśli ja znam tysiące ludzi, baczysz na nas zaraz. To dla mnie ty znajesz coś duże, duże ważliwe i potrzebne, bo Każda ludyna w Polsce, jaka nie na kordonach z zernem, każda ludyna rozumie, co jest potrzebne Ukrainie. Ukrainie, Twojej kraini, Tobie, ludziom ze Twoim praporem, za Twoimi plecami, albo w Waszych sercach, potrzebna jest pomoc, pytrynka, ta zbroja. To proste. Wybier je proste, tak? Nie ma wariantów, Bachato. Ony albo Wy. Z mojego punktu baczenia, tak, Cze? z punktu baczenia człowieka, jaki nigdy nie był w Ukrainie. Z punktu widzenia człowieka, e, jak ja, jaki i Nikolaj nie był fanatą Ukrainy, bo ja nie znaw Ukrainy, no czy ja znałem pro Ukrainii, tak. Koli ja był młody, ja znaw Ukraina jest, Ukraina jest wolna. Donieck chce Ukraina, Lugańsk chce Ukraina, Krym to Ukraina. To dla mnie zawsze było tak i tak jest. Tak jest, tak było i tak będę. Spokojno, na nastanie. Ale to, co, co ja znał, jako jak Polak, jak człowiek, jaki nie dumał pro Ukrainie. Ja takuż pochany do rogi, tak jak kój maskryabin śpiewał, pochany do rogi, korupcja. Ale cze zaraz ceny ważliwość, zaraz ceny ważliwość, żeby wy, żeby wasza cena nie była taka wielka, jak jest zaraz, jak, jak my baczymy na to. na sprawie. I czemu? Ja chodź rozmowiaty rozmawiał o Andrii. To co? Ja chodź tu Wasz Ukrainę, pisze. Chce proste. To co? Ja chodź do pomożty kraszcze, bilsze, Lepiej. To co, Ukraina, jaka nie była cikawa, wona ona stara dla mnie duże ważliwa. To musz co, ludzie, jakich my poznali, wony nie były insi, wony były cudowi. Tomuż, co kiedy ja patrzę na tytry pod komentarze pod streamami, bo ja był na jednym czy dwóch, dwóch YouTube, youtuberach z Ukrainy, ja patrzę na, na co ludzie skarżą i wony, co ja widzę? ludzie chcą znani nas więcej. my w Polsce takoż chcemy znani więcej. tylko. Coś dziwne wytbuwa je się ostatni czas, tak? Między nami było zawsze baha do pomyłok, ale my takoż duże schorzy. Zawsze było i schorzy, jest schorzy, będziemy oschorzy. To proste, tak? Czy proste. Jak człowieka, polaka albo ukraińca, wytkryta choloba, win rozumie polaka, ukraińca. Andrzej Mienko skazał, że. Andrzej Kuzmienko, jaki siedzi, siedzi, nie, nie pamiętam, na kryši swojego domu z e, radio odbiornikiem, tak, żeby słuchać muzyki z polskiego radio. niby cudo polskie radio nam pokazywało nowy, cudowny, czy nieznany tak. Nie wiem, co mogę powiedzieć więcej. Ja tylko spodziewałem się, że dla was nastane. ja... Mm. Я Ще, хочу таки... їхати грати в Україну, я не буду чекати на кінець війни. Все, все таке питання. От я, я бачив новину, що Дональд Туск сказав, що Польща буде укріплювати зараз кордон східний з Білорусією, тому що там ігранти. Наскільки... Будь ласка, будь ласка, будь ласка, скажу мені. Питання: наскільки української мови? Дональд Туск сказав, що. Будуть е, зміцнювати східний кордон. Угу. так Бо там Білорусь. І наскільки ви в Польщі, люди, е, вважаєте е, імовірним напад Росії на Польщу? імовірним напад Росії на Польщу? Да. Не знаю. I nie mogę, tobie, nie mogę Tobie odpowiedzieć za ludzi w Polsce, jak my ludzie w Polsce. Ja mogę tylko powiedzieć za siebie, mm -hmm. co ja myślę, na moją myśl, na myśl Jarka, taki przed Tobą Ale zanim ja skażę, odpowiem na Twoje pytania, ja powiem coś innego. Na kordonie z Białorusią... insze. W Polsce my znamy Białorusi, ludzi z Białorusi, jaki przyjechali tutaj po protestach. 2000, знаєш Протести анти-лукашенка і антирежиму. Анти mhm. Після тих протестів, коли закінчилися, ті люди багато людей приїхало як біжанці до Польщі як українці. тільки вони не можуть повернутися вдома. так Якщо вони повернуться вдома до Біла Росії, то біло червоно білої -біло Білорусі, вони закінчаться їх е... турне в тюрі. Це все просто. це Якщо моя улюблена рок-хурт Nizkiz, вони хлопці з Михайлем. Вони з Мих... Так, вони з... з Мохилева і вони зараз в тюрі від початку цього року. І не знає, ніхто не знає, скільки років вони будуть в тюрі. Чудова група, чудовий хурт. Рекомендую Nizkiz, Я був на їх концерті. Але також ми знаємо білорусинів, на мою думку, ми. Przez ludzie, jaki przyjechali po protestów i wony diaspora białoruska, wony inni niż reżimowi, wony proty. Woni spokojne, dobre ludzie, jaki chcą żyty, chcę proste. I zawsze u nich takąż trauma, bo nie może powrócić w domu, nie może spilkować się przez telefon z bratem, tak jakim może w armii, rozumiesz cze? Ja nie znam innych, innych Belarusów, jaki przyjechali tuż, żeby robić biznes, może kilka firm. je kilka firm białoruskich EPAM komputerowa IT firma duża Arkadi dobkin ale więc żywe w, w Ameryce na moją domu. to amerykańska firma dała ona A, i w, w, Grinie, w, w Polsce A, w tak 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 ale co pierwsze ko, ko, ko my znajemy drugi kordon z Białorusią przed, przed pewną odstapką u was poczęło się coś czy ja nie rozumiem kurdy migranty, da. migranty tylko baczysz. Jak ktoś zapytał, jaka jest różnica między migrantami z Białorusi, a migrantami z Ukrainy, odpowiedź była prosta, Andrzej. Migranty z Białorusi, one uciekali... Jeszcze raz, wybaczcie, moja mowa nie duża, jeszcze duże dobra. Migranty z Białorusi, ich wysłał, nasłał Putin. Rozumiesz? Ta Lukaszenka, ta Putin, o ten pies. A migranci, bliżanci z Ukrainy, one uciekali przed Putinem. Rozumiesz menę? No, jednych, jednych wysłał Putin, tak, jedźcie, jedźcie, a drudzy przed, żeby nie mieć nic wspólnego z Putinem, czy Ні, стали... Там не просто бо вони брали цих мігрантів із Сірії і з Куртурами вивозили через Білорусь і спеціально гнали на. Не знаєш зкуда, не знаєш, не. хто це, хто це, не знаєш звідки. Так. І ще раз, це є кордон, думаєш, що би відбувалося, якщо з Мексику би хотіли до Америки, я вам скажу, що би відбувалося на кордоні. Так. А тут це кордон, це кордон, є щось, що є кордон. Якщо ти хотів в інший край, ти не йдеш до річки, так не плинеш через кордон. Ти йдеш до на кордоні, даєш паспорт і йдеш або так. Побажаю. От що б ти побажаєш всім українцям, які зараз в Україні, на кінець. Ще e, раз, e, які... будь ласка, і просто слово. Яке ти Коротке на кінець, коротке побажання для всіх українців від тебе. barżania co ja ba bażaju im Wam da, da Ukrańcem w Ukrainii killkie odnocho perem mochy że ja może bażać wysylny ludy Ukraińcy Baatoyll Baatoyl bo potrybne perem mochy i żebyby sidlo nastało co barżają a zaraz co ja, ja ja co ja bażaju jak barżaju Wam myrnochoba całej noczy co ja barżaju ukraińcom? Um. i ja bym ja spodziewam się, że kiedy będzie koniec winy, jak to byś skazaty, my będziemy rozumieć siebie lepiej niż przez tyle, tak dużo zaraz. I będę jak wasz poeta, młody człowiek, Pawło Wyszebaba, może go znajesz? Pawło Wyszebaba jest ukraiński poetem, także on wojuje zaraz na front i on napisał wersz, ja mają te książki z ich wierszami, ja kupię, kupię w książek mm. na widnie, jak to dla mnie czyta, to jest ładno. Ale ja znając ich wiersz na polski. Nie pisz mi o wojnie, dla, dla doczki, tylko nie pisz mi o wojnie ani słowa. Pisz, czy ogród masz tam gdzieś kochanie i czy słychać w nim koników polnych granie? Ile w trawie się ślimaków chowa? Pisz o krajach, gdzie znalazłaś przystań. Jakie dają tam imiona kotom? Mnie najbardziej chodzi teraz o to, żeby nie czuć smutku w Twoich listach. Piszczy rosną u nich wiśnie i brzoskwinie, a gdy z kimś tam będziesz rozmawiała, nie mów, jak przed rakietami uciekałaś, tylko jak się pięknie żyło w Ukrainie. Wszystkim mów, że gdy nastąpi koniec wojny, niechaj w gości do nas tu przyjadą. Każdy z nas im podziękuje za to, że o los swych dzieci był spokojny. Chcę w, w polskiej mowy, czy polskie przekład wiersza z Ukrainy, go niedawno des w Doniecku. Czego moja odpowiedź Polski? Ja spodziewam się świtu na stanie. E, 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 ty znasz piosenkę <usur> Hey Sokole? Tak, oj. Dawań jej zaspiewajmy i polską razem. <usur> um. <laughs> Koliję, ja się na, na mój telefon, zaraz ja, ja widziw telefonie i ja na, na fotografii jest C.C. Sobczuk z Sky. Ty znasz hurt Sky? Da, Dla mnie ukraińska muzyka dużej ważliwa, Dużo ważliwa. U niego był taki maleńki koncert akustyczny u nas w Krakowi i o, co Krakif? Mm -hmm. Chce krakić na tłości. Nawity zaraz, e, dwa dni temu ja był na. Mm, ja był na sesji Eurowizja. Dawaj te zaspiewałem. Dawaj, dawaj, tylko daj mi, daj mi daj mi znać, ten tekst, dobra? A, a ja pomnę na pamięć. Wybaczcie, ja ja znajęż wysze baby na pamięć, a ty nie. Poczedniej chwilę. Ej tam, gdzieś na czarne wody, siada na kuń zakłody, młody, Ty że... E? ja nie znają jak śpiewać. A, rozumiem. No i ja też nie znaję jak śpiewać. Ale zanim ja zaśpiewaję zanim ja z tobą i to będę mój ostatni, ostatni występ, no. bo ja naprawdę mm. nie znaję jak śpiewać, to e, fagot, fagot mm. to ja po koncercie w TNMK w Krakowie, w, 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 w Polsce, a mm -hmm. Ukraina w Polsce, Ukraina w Polsce, Płoszcz w Polsce, to mój Instagram, a moje manicure, to zawsze moje manicure. spodziewają się, to dla ja. was I ostatnie, no ostatnie, Andrzej, ostatnie, ja znam twój mm. czas, jest wielicezną uh, dorochy. ostatnie, chcę sobie pokazać i wam, że uh, kilka w temu, w roku temu na koncerty z Kriabin, to mój ulubiony hurt, mm -hmm. um, Jurkesz zapytał mnie, czy ja chcę śpiewać z nimi na scenie, i ja, jak Polak, jaki nie znaw. Української мови я знав не кілька пісні. Тільки кілька пісні склябина. Я, я був на сцені з гуртом скрябін. Давайте, Соколи. Ви бачите, всі, які люди, які бачу на, на нас зараз, ви бачите, що сказати. Дараз. Ти починаєш, Андрій? Давайте. Я не зовсім пам'ятаю текст, але давайте гей, там Джейс на чане води. Ще

Ей соколи, оміяче, гури лясидоли, Дзвонь, дзвон, дзвон. Дзвонечку, мій степовий Я Не буду співати червону каліну, але це було для мене чудове. Ще раз дякую тобі за розмову. Я сподіваюся, ви будете бачили на нашу країну як на друзів, і як на... дивимося на друзів, так. Все. І вибачте за звірно на кордонах. Слава Польщі, слава Україні. Слава Україні, як жиє Польща. До побачення, до перемоги. Дякую дуже. Лайк, підписка, комент. Це новий канал. Підпишись на нього прямо зараз. Постав дзвоник, щоб отримати усі сповіщення. Будемо на зв'язку.